Wiara jest spotkaniem, ale też wiara jest pewnym rodzajem ciemności. Bardzo bliskie mi jest zdanie, które kiedyś zapisała święta Elżbieta od Trójcy Świętej, święta karmelitanka, która powiedziała, że wiara jest spotkaniem twarzą w twarz z kimś, kogo bardzo się kocha, ale to spotkanie twarzą w twarz ma miejsce w bardzo ciemnym pokoju. To jest coś, co mogę nazwać przeczuciem obecności. Jestem bardzo blisko, wyczuwam w pewnym sensie bliskość tej osoby, ale jednak ciągle jeszcze jest ciemno. Ciągle jeszcze, jak powie święty Paweł, widzę nie do końca wyraźnie, jakby w zwierciadle. To już jest, ale jeszcze nie. Jesteśmy często w takim pewnym napięciu, w pewnym rozdarciu pomiędzy tym przeczuciem obecności, doświadczeniem miłości Pana Boga, ale także pewnego niedosytu, pewnego pragnienia, tęsknoty, właśnie czegoś, co możemy porównać z pewną ciemnością. A jeszcze bywają te trudne momenty, kiedy chwytając się Bożego Słowa wchodzimy w rzeczywistość, wchodzimy w nasze zadania, nasze sprawy, relacje, to wszystko, co tworzy naszą bardzo bogatą codzienność i też orientujemy się, że tutaj też bywa niełatwo. Kiedy konfrontuję się jako dziecko Boga, jako uczeń Chrystusa z tym, co też poddaje mnie na różne sposoby próbie. I przychodzi taki moment, kiedy uczniowie, słuchając Jezusa, słuchając Jego pięknych, ale mocnych słów, przychodzą do Jezusa i mówią: Panie, przymnóż nam wiary. Dlatego, że to, co mówisz, jest pociągające, to, co mówisz, jest piękne, głębokie, ale pomóż nam. Pomóż nam tego słowa słuchać i to słowo wypełniać. I co robi Pan Jezus? Pan Jezus najpierw mówi o ziarnie, najpierw mówi o morwie, ale za chwilę przychodzi do mówienia o służących. I mówi: mówcie w ten sposób, słudzy nieużyteczni jesteśmy, wykonaliśmy to, co nam polecono.
Słudzy nieużyteczni jesteśmy, ale żeby dobrze zrozumieć to dzisiejsze słowo Pana Jezusa, to warto pamiętać, że Jezus przekazuje nam pewne treści, które są rozciągnięte w czasie. I przyjdzie taki czas, kiedy znajdziemy się razem z Jezusem w wieczerniku w czasie ostatniej wieczerzy i Pan Jezus powie swoim uczniom, powie nam: nie nazywam was już sługami, ale nazywam was przyjaciółmi, bo sługa nie wie, co czyni jego Pan, a ja wam przekażę to, co usłyszałem od Ojca. Jezus wprowadza nas w tajemnicę, którą sam otrzymuje od Ojca, tajemnicę Jego miłości. Ale to nie jest jeszcze koniec, dlatego że przyjdzie kolejny etap, przyjdzie taki czas, kiedy uczniowie, którzy usłyszeli słowo życia od Boga, którzy usłyszeli, że są Jego przyjaciółmi, że Jezus objawia im głęboką prawdę o miłości, oni znowu będą siedzieli w wieczerniku w ogromnym lęku, w ogromnym przerażeniu, po czym po zmartwychwstaniu przychodzi Jezus, daje Ducha Świętego swoim uczniom i mówi: idźcie i głoście. Posyła uczniów. I to w pewnym sensie zatacza takie koło, bo kiedy słyszymy, w jaki sposób mamy wierzyć i mówimy: Panie Jezu, pomóż mi wierzyć, to w ten sposób Jezus prowadzi nas taką drogą, gdzie pokazuje, są takie dwie rzeczywistości, które sprawiają, że Twoja wiara będzie rosnąć, że Twoja wiara będzie coraz bardziej wyłaniać się z tej ciemności. Po pierwsze, to jest zażyłość z Bogiem. To jest wejście w doświadczenie modlitwy, bycia właśnie twarzą w twarz przed Panem Bogiem, w ogromnej intymności, w ogromnej bliskości i w sakramentach, i w tej modlitwie indywidualnej. Ale także to, na co też wskazuje Jezus, to jest taka konieczność mówienia o swoim doświadczeniu obecności Pana Boga. I to się dokonuje na bardzo wiele różnych sposobów. Właśnie w tych miejscach, w tych kontekstach, w tych okolicznościach, w których na co dzień jesteśmy. Wiara ma to do siebie, że ona jest ogromną, potężną siłą, która potrafi góry przenosić, ale wiara wtedy jest silna, kiedy jest otaczana niezwykłą troską, kiedy jest pielęgnowana, kiedy jest też wpuszczana w obieg, kiedy zaczyna w nas też żyć. Modlitwa i dzielenie się wiarą.
Nieprzypadkowo w Kościele od samego początku bardzo mocno wskazujemy na Maryję i wystarczy prześledzić nauczanie papieży, także naszych ostatnich papieży, którzy nieustannie wracają do tego motywu. Jeżeli chcesz, żeby twoja wiara nabierała głębi, jeżeli chcesz, żeby twoja wiara nieustannie żyła, to pamiętaj o tym, że jest taka osoba, że jest ktoś taki, kto będzie ci w tej drodze wiary towarzyszył. Maryja towarzyszy uczniom w czasie zesłania Ducha Świętego. Jest razem z nimi wtedy, kiedy oni przychodzą z lęku do wielkiej odwagi mówienia o Panu Bogu całym swoim życiem. I Maryja, która jest pełna Ducha Świętego, jest z uczniami po to, żeby ich wspierać swoją obecnością, po to, żeby towarzyszyć im na tej drodze, ale także po to, żeby mogła nieustannie uczniom opowiadać o swoim doświadczeniu Jezusa, o swoim doświadczeniu bycia z Synem Bożym, z Chrystusem, po to, żeby oni nie zapomnieli, w co zostali przez Pana Boga wyposażeni, jak bardzo są obdarowani. Modlimy się, ale także próbujemy dzielić się naszą wiarą. Też wiemy, jakie to bywa trudne, jakie to bywa czasami bardzo trudne, żeby na różne sposoby, czy słowami, czy postawą, czy wyborami mówić, że jestem od Pana Boga, że jestem Jego dzieckiem. Ale dzisiaj właśnie w tę niedzielę, na początku też tego miesiąca, tak jak wspomniał ojciec Michał, bardzo mocno to podkreślamy, że nie jesteśmy w tej drodze sami, ale że dostajemy tę absolutnie niezwykłą patronkę, którą jest Maryja. W roku 2002 Jan Paweł II, kiedy pisał list o różańcu, to napisał takie bardzo ciekawe zdanie, że modlitwa za wstawiennictwem Maryi to jest uczenie się tego, jak głosić, jak mówić o Panu Bogu, ale razem z Maryją. To jest głoszenie razem z Maryją. To się dokonuje w bardzo ciekawy sposób, dlatego że kiedy sięgam do tej modlitwy, która już od wieków jest bardzo głęboko osadzona w tradycji Kościoła, do modlitwy różańcowej, to warto o tym pamiętać, że w pierwszym rzędzie to jest modlitwa kontemplacyjna. To znaczy, że Maryja zaprasza mnie do tego, żebym jej oczami, jej wrażliwością, jej doświadczeniem widział Jezusa. To jest taka modlitwa, kiedy jestem wprowadzany w te najważniejsze wydarzenia, które działy się w życiu Jezusa, w te najważniejsze wydarzenia, które były decydujące dla historii zbawienia, mojego zbawienia, zbawienia każdego z nas.
I kiedy oglądam to oczami Maryi, wtedy siłą rzeczy zaczynam nasiąkać tym, co się wydarzyło w Jezusie i dzięki Niemu się wydarzyło. A to za chwilę sprawia, że zaczynam pomimo moich słabości, pomimo moich pęknięć, niedomagań, emanować tym, co sam przyswajam z wiarą. A czasami potrzebujemy takiej osoby, która nam po prostu wytłumaczy pewne rzeczy, która też powie: zobacz tak, jak ja to widzę, posłuchaj tego, w jaki sposób ja to rozumiem. Jan Paweł II w tym samym liście wspomniał taką rzecz, którą też warto na pewno dzisiaj powtórzyć i też ojciec Michał o tym wspomniał na początku, o modlitwie różańcowej, która pochodzi rdzennie od dominikanów, od naszego zakonu. I Jan Paweł II, który pokazuje, że zwłaszcza w historii Kościoła Dominikanie sięgali po modlitwę różańcową, kiedy wiara była wyjątkowo narażona na kryzys, na jakieś popękanie, na rozmycie, na wszelkiego rodzaju zranienia. Wiara, która jest naszą więzią z Bogiem. I tutaj przychodzą nam z pomocą te wszystkie bogactwa Kościoła. Po pierwsze modlitwa, po drugie zdrowa teologia, nieustanne studiowanie, poznawanie, kontemplowanie Boga i w końcu mówienie o Bogu, tak jak każdy z nas najlepiej potrafi. Mówienie o tym, w jaki sposób Bóg konkretnie działa w moim życiu. To jest w ogóle ciekawe, że bractwa różańcowe, które są z jednej strony tak bardzo jeszcze nieznane czy zapomniane, także myślę tutaj na Służewie, one w ostatnim czasie zaczynają się w taki przedziwny sposób, jeszcze delikatny, subtelny, ale odnawiać. Bractwa, które są czymś najbardziej specyficznym, najbardziej rdzennym, dominikańskim wyrazem modlitwy różańcowej, to zaczyna pomału, pomału coraz bardziej się otwierać na nowo. To, co też do mnie dochodzą takie informacje, że w różnych miejscach, podobnie jak na Służewie, bractwa na nowo podejmują działalność, albo w innych bractwach przychodzą kolejne osoby, żeby włączać się w tę modlitwę. To jest też taki znak pielęgnowania troski, ale też głoszenia Boga w ten sposób, głoszenia w taki sposób, który jest widzeniem tego, co się dokonywało w Jezusie właśnie oczami Maryi.
Kiedy zajrzymy do statutów Bractwa Różańcowego, to tam oczywiście możemy przeczytać cały szereg cech, którymi powinny charakteryzować się osoby należące do Bractwa Różańcowego. Zwrócę uwagę na dwie cechy. Jedna cecha to jest troska o naprawdę zdrową pobożność chrześcijańską, taką zdrową modlitwę, która zbliża mnie do Pana Boga. Ale też drugą cechą jest właśnie odwaga, odwaga w wyznawaniu wiary, żeby się nie bać. A kiedy się boimy, to żeby ten lęk, ten strach oddawać Panu Bogu i prosić Go o to, żeby On był silniejszy niż nasze słabości, niż nasze ograniczenia. Bardzo potrzebujemy dzisiaj tej równowagi i myślę, że też jako bracia Dominikanie robimy wszystko, żeby tę równowagę zachować. Z jednej strony duchowość, troska o teologię, z drugiej strony troska o modlitwę, także o tę niezwykłą modlitwę, jaką jest różaniec. I trzeci punkt, do którego wszyscy jesteśmy bardzo zapraszani, dziel się Bogiem, tak jak potrafisz. Mów o Panu Bogu. Mów o Panu Bogu. Czy słowami, czy postawą, ale te trzy elementy: studium, modlitwa, głoszenie. To jest coś, do czego wszyscy jesteśmy bardzo zaproszeni, ale pierwsza zawsze jest modlitwa. Pierwsza zawsze jest modlitwa. Za każdym razem, kiedy w Kościele mówimy o aktywności, o akcyjności, o działaniu, to warto mieć z tyłu głowy, że u początku jest modlitwa, jest kontemplacja, jest wyjście z tego źródła, którym jest Duch Święty. Papież Benedykt XVI, kiedy odwiedził sanktuarium w Pompejach w 2008 roku, to powiedział, że pierwszym obowiązkiem w naszym głoszeniu Ewangelii jest modlitwa. Pierwszym obowiązkiem, zawsze zaczynamy od modlitwy. I dlatego mówimy o tym, że Bractwo Różańcowe jest dziełem też apostolskim, dlatego że tym gruntem, z którego wyrasta, jest właśnie modlitwa. Zatem dzisiaj modlimy się bardzo w tej Eucharystii za te osoby, które już za chwilę dołączą do Bractwa Różańcowego, ale też modlimy się za nas wszystkich dzisiaj, ponieważ na mocy Chrztu Świętego, który każdy z nas otrzymał, otrzymaliśmy niezwykły charyzmat dzielenia się wiarą. Jeżeli jestem chrześcijaninem, jeżeli jestem dzieckiem Boga, to niczego mi nie brakuje, żebym też był Jego świadkiem, żebym był świadkiem Jego działania.
I niech to zdanie, które dzisiaj święty Paweł wypowiada do swojego ucznia i przyjaciela, świętego Tymoteusza, będzie także bardzo dzisiaj usłyszane z wielką wiarą przez każdego z nas. Paweł mówi do Tymoteusza, ale też dzisiaj mówi do nas. Przypominam ci, abyś na nowo rozpalił charyzmat Boży. Na nowo rozpalił charyzmat Boży, a tym pierwszym charyzmatem, który każdy z nas otrzymał, jest głoszenie Boga, głoszenie Jego miłości.